Dzisiaj są organizowane gminne szkolenia i ćwiczenie z ratownictwa lodowego. Zjechały się jednostki Ochotniczej Straży Pożarnej z terenu gminy Drawsko. No i będziemy sobie ćwiczyli.
Dzisiaj ćwiczą OSP Rydzewo, OSP Ostrowice, dwa zastępy, OSP Rydzewo 1, Linowno 1, Zagos 1. Współpracuje z nami ta służba wojskowa, jeden zastęp przyjechał, no i Państwowa Straż Pożarna ze sprzętem, z namiotem pneumatycznym ocieplanym, żeby podczas ćwiczeń ratownicy podczas przebierania się nie wychładzali no, w ogóle organizmu.
W jednym z scenariuszy będzie po prostu wydobycie poszkodowanego z przerębla, który wpadł, i drugi scenariusz to będzie wydobycie, imitacja wydobycia zwierząt, ciężkich zwierząt lub ciężkiego sprzętu typu samochód na brzeg, czyli zrobienie rowu ewakuacyjnego.
Czyli przygotowujecie się na taką sytuację podobną jak była w Ińsku, w gminie Ińsko.
Oczywiście, co może się zdarzyć, to się zdarzy.
Tak. To są bardzo trudne sytuacje ze zwierzętami, żeby to ratować, ewakuować. Ona jest spłoszona, gdzie ratownik podpływa, jest zagrożony tą zwierzyną, ale i podjęcie takiego zwierzęcia nie ma takiej opcji, żeby go unieść, podnieść na taflę lodową, tylko wykonanie właśnie tego, jak tu kolega powiedział, tunelu ewakuacyjnego na brzeg i przegonienie stada, czy pojedynczo zwierząt domowe się topią, konie, już mieliśmy przypadki, krowy, a teraz to ostatnie, co mówiliśmy, w Ińsku to naprawdę na dużą skalę i to była bardzo ciężka, długotrwała akcja tam. I będziemy dzisiaj to ćwiczyć, żeby no, przyzwyczaić ratowników do takich zadań i pokazać im metody działania.
Tydzień temu były ćwiczenia na gminie Złocieniec, w tym tygodniu mamy gminę Drawsko. Zobaczymy, jak się rozwinie sytuacja.
To jest bardzo istotne. Każde ćwiczenie daje możliwość obycia się w danej sytuacji, nabrania wprawy, rutyny. Tak jak mówiłem też już koledze wcześniej, żeby to tylko były ćwiczenia i nigdy nie musiało być wykorzystywane na żywo. Natomiast każda taka możliwość ćwiczenia podejmowania w tym przypadku spod lodu w realnych warunkach da obycie i tak naprawdę pełną wiedzę na to, jak to zrobić jak najszybciej, jak najbezpieczniej.